Chciałbym zostać magiem kręgu wody.
<laughs> Nie tak szybko, mój chłopcze. Nie przyjmujemy do naszego grona byle kogo. Najpierw musisz się wykazać czymś niezwykłym. Potem czeka cię okres próbny. Jeśli poważnie myślisz o zostaniu magiem wody, dołącz najpierw do najemników. W ten sposób będziesz mógł nam udowodnić swoją wartość. Kto wie, może pewnego dnia uda ci się nas przekonać.
Myślałem, że on nas wyśmieje i powie, przecież jesteś magiem ognia. <laughs> To jak chcesz być magiem wody?
Gdzie mogę znaleźć Saturasa?
Poszukaj za tą wielką, okrągłą bramą.
Okej. A, chwila. To chyba coś nowego.
Czy jestem już gotów, by zostać magiem wody?
Najpierw zaciągnij się do najemników. Potem zobaczymy.
Dobra, no to chodźmy. Tu jest Saturas, sobie czyta książkę.
Za potęgę magii!
Mam ważne wieści z obozu bractwa.
Jeśli Kronos pozwolił ci mnie odwiedzić, musiało się stać coś naprawdę ważnego.
Iberion nie żyje. Zginął podczas rytuału przyzwania śniącego.
Iberion martwy? To złe wieści. Bardzo złe. Kto teraz przewodzi bractwu? Czyżby ten zbyt ambitny, jadowity wąż Cor Kalom?
Nie, Kalom wyrzekł się bractwa. Zabrał ze sobą kilku strażników świątynnych. Nikt nie wie, dokąd się udali.
Jak to możliwe? Był najważniejszym członkiem bractwa zaraz po Iberionie.
Pewne wydarzenia uświadomiły wszystkim guru, że droga, którą podążali, była błędna. Ich rzekomy Bóg okazał się niszczycielskim demonem. Pod wpływem śniącego jeden z guru próbował mnie zgładzić, mimo iż kilka chwil wcześniej ocaliłem jego życie. Cor Kalom był jedynym guru, który nie chciał uznać prawdziwej natury śniącego. Właśnie dlatego opuścił obóz na bagnie.
Rozumiem. Cóż, przynajmniej tutaj mamy trochę szczęścia. Kor Angar to dobry człowiek, twardy, ale uczciwy. Jeśli ktoś może zapobiec całkowitemu rozpadowi bractwa po tej katastrofie, to właśnie on.
Dobra, zaraz poczytamy.
Mam ten almanach. Iberion wykorzystał go do naładowania kamienia ogniskującego.
Świetnie. Wiedza zawarta w tej księdze pozwoli nam naładować 5 pierwotnych kamieni ogniskujących. Wezmę ten almanach.
Proszę bardzo.
Mam tu ten kamień ogniskujący.
Trzymasz w ręku klucz, który może nas wyzwolić z kajdan niewolnictwa. To jeden z 5 kamieni ogniskujących, które wykorzystywano podczas tworzenia magicznej bariery. A my z pomocą tej samej siły ogniskującej zniszczymy wielką magiczną barierę.
Ale czy do tego nie będzie potrzeba potężnego źródła magicznej energii?
To prawda.
Dlatego przez te wszystkie lata gromadziliśmy rudę, zamiast wymieniać ją na towary z zewnętrznego świata. Jak zapewne wiesz, każdy kawałek rudy zawiera niewielki ładunek energii magicznej. Mamy nadzieję, że wyzwalając jednocześnie cały potencjał zgromadzonego przez nas kopca, będziemy w stanie zniszczyć barierę.
To chyba dość ryzykowne.
Eksplozja energii magicznej może zniszczyć wyłącznie twory utworzone lub zmodyfikowane przy użyciu magii. Nie istnieje żadne zagrożenie dla istot ludzkich.
Proszę, oto kamień ogniskujący. Mam nadzieję, że wasze plany związane z detonacją kopca powiodą się.
A ciekawe, czy faktycznie to jest takie bezpieczne, jak powiedział.
Co teraz zrobicie z tym kamieniem i almanachem?
Nic. Najpierw musimy odnaleźć pozostałe 4 kamienie ogniskujące. Niestety nie trafiliśmy jeszcze na ślad żadnego z kamieni.
Mógłbym spróbować odnaleźć brakujące kamienie. Koniec końców, mnie też zależy na wydostaniu się z tej kolonii.
Muszę cię ostrzec. Te poszukiwania mogą się okazać równie trudne, co i niebezpieczne. Konflikt ze starym obozem zaostrza się z dnia na dzień. Nie mogę ci nawet przydzielić eskorty najemników. Będziesz zdany wyłącznie na siebie.
Cóż, to mi nie pierwszyzna. Jakoś sobie poradzę.
Twoja pewność siebie dobrze o tobie świadczy, ale przyda ci się kilka przedmiotów. Weź tę mapę. Jest dość stara, ale zaznaczono na niej oryginalne rozmieszczenie kamieni ogniskujących w chwili tworzenia bariery. Ten zwój magiczny pozwoli ci błyskawicznie przenieść się do naszego obozu. Na koniec powinieneś jeszcze porozmawiać z Riordianem. To człowiek, który przygotowuje magiczne wywary dla naszego obozu. Znajdziesz go w jego chacie, tutaj, na najwyższym poziomie.
Okej.
Obyś wrócił cały i zdrowy.
Dostaliśmy dużo rzeczy. Najpierw to, co się zakończyło. Opowiedziałem Saturasowi o wydarzeniach z obozu na bagnie. Wyraził zadowolenie z faktu, że Kor Angar został przywódcą bractwa. Zaoferowałem Saturasowi pomoc w wykonaniu jego planu ucieczki. Teraz muszę odnaleźć pozostałe 4 kamienie ogniskujące. Dobra, oddałem Saturasowi kamień ogniskujący i almanach z obozu na bagnie. Teraz muszę odnaleźć pozostałe 4 kamienie, których potrzebują magowie wody. Saturas dał mi mapę, na której zaznaczono ostatnie znane położenie kamieni ogniskujących oraz magiczny zwój, który przeteleportuje mnie bezpośrednio do siedziby magów wody. Riordian, jeden z magów wody, przygotował dla mnie kilka magicznych wywarów. Mam je odebrać w jego laboratorium alchemicznym na górnym poziomie nowego obozu. Tak, pokażemy sobie tę mapę. Ja jej nie będę używał, bo ja wiem, gdzie są te kamienie. Tak, mapa od Saturasa. Rogi pentagramu znaczą położenie wszystkich 5 kamieni ogniskujących użytych do stworzenia bariery. Mapa jest bardzo stara i kamienie mogły już zostać przeniesione w inne miejsce.
Tak, i właśnie w rogach tej gwiazdy tutaj mamy szukać kamieni. No i tak zrobimy. A tutaj jest Riordian, alchemik.
Za potęgę magii!
Przysyła mnie Saturas.
Ach, chodź bliżej. Już mi o wszystkim doniesiono. Proszę, weź to. Znajdziesz tu najróżniejsze wywary. Teraz możesz już ruszać na poszukiwanie kamieni ogniskujących. Jesteś naszą jedyną nadzieją.
Okej. W porządku. Jakie dałeś wywary? Coś fajnego. O, dałeś chyba esencję zwinności. Super. Znaczy wolałbym... O, siły, super. Siły dał też. Czyli zwiększyliśmy sobie siłę do 129. No i fajnie. W sumie możemy się przespać. Później sobie jeszcze obejrzymy dokładniej tę siedzibę magów wody. Ale tutaj mamy chatę własną. <laughs> Więc sobie tutaj odpoczniemy. No i w sumie nie wiem, czy chyba zawsze mam taką samą kolejność szukania tych kamieni. Bym zrobił cięcie, ale wydaje mi się, że może teraz będzie stała tutaj ta osoba, o której myślałem, że będzie stała. Chyba nadal nie. No bo z kimś tu w pewnym momencie pogadamy, ale jeszcze nie teraz, jak widać. Dobra, więc ja zrobię cięcie i się spotkamy przy pierwszym kamieniu ogniskującym. I jesteśmy przy kamiennym kręgu, który mijaliśmy parę razy. I w sumie widzimy, że tu jest Milten. Co ty tu robisz?
Witaj, mój przyjaciel Lester z obozu na bagnie powiadomił mnie o twoich niezwykłych czynach. Jestem pod wrażeniem. Stałeś się bardzo potężny.
Robię, co mogę.
Ach, zawsze skromny, co?
Co tu robisz?
Niedaleko stąd leży starożytny kamienny krąg. W jego centrum znajduje się wejście do podziemnej komory.
Jakiś rodzaj grobowca?
Tak, coś w tym rodzaju. W tym grobowcu znajduje się przedmiot, który chciałbym zdobyć.
Jaki przedmiot ty szukasz?
Szukam kamienia ogniskującego. Powinien gdzieś tam być.
Wygląda na to, że obydwaj szukamy czegoś w tym samym miejscu.
Dlaczego nie zejdziesz do grobowca i nie zabierzesz tego, czego szukasz?
Och, to długa historia. Musiałbym zanudzać cię opowieścią o bardzo dawnych czasach.
Śmiało, nigdzie mi się nie śpieszy.
No dobrze, po utworzeniu magicznej bariery, która stała się naszym wspólnym więzieniem, jeden z magów zamknął pod ziemią potężny artefakt.
Czyżbyś mówił o jednym z pięciu kamieni ogniskujących?
Dokładnie. A więc znasz już historię pięciu kamieni?
Tylko mi nie mów, że ty też szukasz tego kamienia.
Nie, nie interesuje mnie kamień ogniskujący. Szukam pewnego talizmanu orków.
No, talizmanu orków.
A co z twoim talizmanem?
Jestem przekonany, że jego poprzedni właściciel wykorzystywał go do ochrony przed rozwścieczonymi orkami. Jeśli mam rację, ten talizman może się okazać niezwykle przydatny.
No, w sumie z orkami często się spotykamy.
Artefakt jest w jakiś sposób chroniony?
Tak, strzeże go potężne zaklęcie. Pierwszy rabuś, który spróbuje go zabrać, będzie przeklęty i zostanie skazany na wieczną egzystencję jako ożywieniec. Od tej pory po wsze czasy sam stanie się strażnikiem kamienia, który próbował ukraść.
Czy istnieje jakiś sposób na uniknięcie klątwy?
To już nie będzie potrzebne. Kilka lat temu jeden z magnatów polujący dla rozrywki na orków okazał się na tyle bezmyślny, że zszedł do grobowca. Teraz on jest strażnikiem spoczywających pod ziemią skarbów.
No proszę.
Zatem powinniśmy wspólnie przeszukać ten grobowiec. Ty znajdziesz swój talizman, a ja mój kamień ogniskujący.
W porządku, ale jest pewien mały problem.
Problem?
Tak, strażnik podziemnej krypty.
A nie można go po prostu posiekać na drobne kawałeczki?
To nie będzie takie proste. Ten ożywieniec zdaje się być niezwykle odporny na działanie zwykłego oręża.
Niech zgadnę, pewnie masz jakiś plan, jak go pokonać, tak?
No cóż, mam pewien plan, ale nie jestem w stanie sam go wykonać.
Zamieniam się w słuch.
Mam przy sobie magiczny zwój z niezwykle potężnym zaklęciem. To zaklęcie natychmiast niszczy wszystkich ożywieńców znajdujących się w okolicy.
Zatem dostanie się do grobowca powinno być dziecinnie proste, prawda?
Niezupełnie. Obawiam się, że nasz przeklęty strażnik nie jest już sam. Wygląda na to, że rabusie, którzy przyszli po nim, mieli równie mało szczęścia, co on sam. Pewnego razu zszedłem na dół i mało brakowało, a postradałbym życie. Jeden człowiek nie sprosta wszystkim przeciwnikom.
No cóż, my byśmy sprostali.
Daj mi ten magiczny zwój i razem zajmiemy się tymi ożywieńcami.
Ha, miałem nadzieję, że to powiesz. Niestety mam tylko jeden zwój. Wykorzystaj go przeciw strażnikowi. Pozostałe ożywieńce można zabić zwykłym orężem.
Rozumiem. No dobrze, którędy do tego kamiennego kręgu?
Chodź za mną.
Tak, idziemy za Miltenem. Kamień pod kręgiem. W pobliżu kamiennego kręgu spotkałem Miltena, jednego z magów ognia. Od niego dowiedziałem się, że kamień, którego szukam, spoczywa w podziemnej krypcie pod kręgiem. Milten dał mi magiczny zwój, przy użyciu którego pokonam ożywieńca strzegącego krypty. Na szczęście na dół zejdziemy razem.
Okej. Weźmy sobie ten zwój, ustawmy. Tak, śmierć ożywieńcom. Kosztuje tylko 5 many. No i w sumie pierwszy raz będziemy walczyć z ożywieńcem. No chociaż nie tyle walczyć, bo no ten zwój go od razu załatwi. <laughs>
No i jesteśmy. Ten tunel prowadzi wprost do grobowca.
Zatem ruszajmy. Pora złożyć wizytę strażnikom.
No niestety teraz my idziemy przodem. No i oprócz tego ożywieńca są tutaj też szkielety. Szkielety normalnie pokonamy. Tak, teraz to szkielety już nie powinny nas tak łatwo zabić, jak wcześniej to było. No i mamy też pana ożywieńca. Ała! Mocno przywalił. Tak się wydarł. Ale to w sumie tyle. <laughs> No i pan nadzorca ma klucz. Ten klucz pochodzi z krypty pod kamiennym kręgiem i ma talizman orków, ochrona przed ogniem 20. No ciekawie wygląda, nie wiem co mi to przypomina.
Dobrze, widzę, że znalazłeś talizman.
Proszę, weź go. Taka była umowa.
Dziękuję, przyjacielu. Nigdy nie zapominam o ludziach, którzy mi pomogli. Wrócę teraz do starego obozu. Może tam się jeszcze kiedyś spotkamy.
No raczej.
Za potęgę magii. Do zobaczenia!
Tak, krótka w sumie była przygoda. Wspólnymi siłami udało się nam pokonać strażnika kamiennego kręgu. Milten zabrał swoją część zdobyczy i wrócił do starego obozu. Saturas ucieszy się, że odnalazłem ten kamień ogniskujący. A i właśnie, taki piedestał też widzieliśmy, jak szukaliśmy tego pierwszego kamienia ogniskującego. No i one były chyba wykorzystywane właśnie do tłorzenia bariery. O, niedobrze, skrzynka zamknięta. O, 500 bryłek rudy. I wytrychy się nam zwrócą jeszcze. Dobra, już niedużo nam brakuje do 10 tysięcy bryłek. Ta skrzynka na klucz jest. O, znowu 500, no to już będzie ten 1000. Widzimy, ostatni na liście jest kamień ogniskujący do zabrania.
Kamień z kamiennego kręgu. Dobra, do ekwipunku. I w sumie zrobię cięcie i zobaczymy się przy kolejnym kamieniu ogniskującym. No i jesteśmy obok tych ruin, które kiedyś zbadaliśmy. Tam na szczycie tamtej wieży był drugi Chromanin, ale przez ten most sobie nie przechodziliśmy. I tam daleko widać też ruiny. I właśnie do nich będziemy teraz zmierzać po kolejny kamień ogniskujący. Można się tutaj też było dostać wychodząc z obozu na bagnie i w sumie blisko cmentarzyska orków to jest. Mamy tutaj parę ogarków. Parę ogarów, nie ogarów. Tak, nie zwiedzaliśmy tego miejsca jeszcze, chociaż mogliśmy. Dobra, i to jest ważne, żebyśmy poszli tutaj otworzyć te drzwi. Mamy tutaj jakiś zwój, mamy skrzynkę. O, i w tej skrzynce jest młot orków. I ten młot jest nam potrzebny. Zaraz się okaże po co. Coś tu jeszcze można pozbierać. Jakieś takie pomieszczenie. Dobra. No i kolejne ogary. Tak, tutaj też jeszcze jest jakiś ogar, to możemy się nim zająć. No i w sumie tutaj gdzieś jest zejście w dół. O, jesteśmy nad... O, mamy jeszcze jednego ogara. Mamy... No, idąc tędy byśmy trafili do obozu na bagnie. Także można było też tędy przyjść. Myślę, że możemy się uleczyć. Ojej, jak dużo tych mikstur mamy. Bardzo dużo. Pewnie już do końca gry wystarczą. O, i tutaj mamy golema. Pierwszy raz spotykamy kamiennego golema. I zobaczmy, co by się stało, gdybyśmy chcieli walić w niego z broni zwykłej. No właśnie, nie da się. Nie da się, ponieważ golema da się zniszczyć młotem. Tak, niestety tego nie zachowali w kolejnych częściach Gothica, ale golemy kamienne niszczymy bronią właśnie obuchową, taką typu młot. A w drugiej części już i w trzeciej da się zabić takiego kamiennego golema również zwykłym mieczem, a nawet łukiem, co jest śmieszne.
No, ale mamy tu kolejnego z naszych kolegów.
Hej, co tu robisz?
Przybywam z polecenia magów wody. Szukam magicznych artefaktów, zwanych kamieniami ogniskującymi.
Szukasz kamieni ogniskujących, tak? Odważny jesteś.
Saturas i pozostali magowie z nowego obozu zamierzają wykorzystać ich moc, by wysadzić w powietrze barierę i zwrócić nam wolność.
Jak zobaczę, to uwierzę.
Tu się zgadzamy, ale powiedz, czemu ty tu przyszedłeś?
Zastanawiam się, czy warto zaryzykować wyprawę do górskiej fortecy. Wiesz, jest tam pewien dokument, który chciałbym odzyskać, ale taka wyprawa może się okazać bardzo niebezpieczna.
Ten dokument, którego szukasz, co to jest?
Wiele lat temu władca tych ziem rezydował w górskiej fortecy, skąd kontrolował kopalnie i okoliczne tereny. Jak wszyscy możni, posiadał w swoich zbiorach dokument, który poświadczał jego prawo do tych ziem. Zamierzam odnaleźć to pismo.
Przecież tak długo, jak będziemy uwięzieni wewnątrz bariery, ten dokument nie będzie warty złamanego grosza.
Wiem, ale prędzej czy później magowie zdołają przerwać barierę. Wtedy ten kawałek papieru zapewni mi dostatnie życie na długie lata.
Ciekawe, myślisz przyszłościowo.
Jak ci się udało przejść przez tę żywą górę?
Pobierałem nauki u najlepszych guru. Ich magia potrafi być bardzo przydatna.
Czyli pewnie jakoś przelewitował. <laughs>
Moglibyśmy wspólnie rozejrzeć się po fortecy.
Niezły pomysł. Prowadź. Pójdę za tobą.
Tak. To jest fajne, że przy każdym kamieniu ogniskującym nigdy nie będziemy sami w sumie. Kamień z górskiej fortecy. Przed potężną górską fortecą spotkałem Lestera. Szukał pewnego dokumentu i postanowił tymczasowo do mnie dołączyć. To będzie trochę dłuższy kamień ogniskujący, bo tam z Miltenem to tylko mały grobowiec przetrząsnęliśmy, a tutaj no, mamy fortecę. Dobra, nie będę się schylał po te wszystkie kwiatki. Nie ma to sensu. No, tylko trzeba będzie uważać, żeby Lester się nie zgubił. Jest to nam dość potrzebne. Okej. No i będziemy mieć ponownie nowego przeciwnika, jakim są harpie. Harpie, które wydają chyba najgorsze dźwięki ze wszystkich istot tutaj. No właśnie.
Skrzeczą tak, że głowa boli.
Patrz, chyba miałeś rację co do tego kamienia ogniskującego.
Racja, to rzeczywiście wygląda na punkt ogniskujący. Ale niełatwo go będzie dosięgnąć.
Tak, oni mówią o tam na górze. Nie wiem, jak oni to dostrzegli. Ja musiałem mocno oddalić kamerę, żeby to zobaczyć. <laughs> Ale faktycznie tam trzeba się dostać chyba. Może nie, zobaczymy. Coś się zapisało. Kamień, którego szukam, spoczywa na piedestale. Nie dam rady wdrapać się tam. Muszę znaleźć jakiś inny sposób na zdobycie artefaktu. Dobra. Ale mamy tutaj kolejne paskudy. Ojej. Co za stado. Dobra, <laughs> załatwmy to szybko, żeby pozbyć się tych jęków strasznych. O, to jest drabina na górę. No co jest?
Pójdę rozejrzeć się na górze.
Aha, rozdzielamy się. To w sumie zapomniałem o tym. To my się rozejrzyjmy na dole. O, tu jakaś biblioteka jest. A! Szkielet biegający w półce z książkami. <laughs> Ciekawe. Normalnie powinniśmy tutaj przełączyć dźwignię. No i teraz się ta biblioteczka odsłoni i pokaże nam przejście. <laughs> I wtedy powinna szkielety zaatakować, ale jak widać różne cuda się zdarzają. No nie wiadomo czemu ten szkielet tak nie wiedział, co ze sobą zrobić. O, trzeba tu było pójść, bo mamy klucz do skrzyni. Opuszczona górska forteca, zardzewiały klucz do skrzyni. To pewnie tam jak na górę pójdziemy, to Lester powie, że znalazł skrzynię, ale jest zamknięta. <laughs> No a tutaj jakieś ukryte laboratorium. O, kolejny się schował za meblami. <laughs> No dobra, mamy tutaj jakieś napoje. Skrzynki i więcej eliksirków. Dobra, many i życia. Nic trwałego niestety. No, idź dalej. O, harpia znowu.
Proszę bardzo, mamy piwo. W takiej starej fortecy to musi mieć już dwa razy więcej procent. Jakaś zbrojownia nawet tu jest. No, ciekawe co tutaj, jak ta forteca wyglądała, gdy jeszcze nie było bariery na przykład. Teraz to już porosło pajęczynami. Dobra, musimy teraz iść też na górę. Dobra, jakieś łańcuchy, tu klatki są. No, normalnie Gomez by może wolał w takiej fortecy mieszkać niż w tym starym obozie, w tamtym zamku. Dobra, widzę, że mamy jeszcze jedno piętro do góry. A, jest Lester.
Znalazłeś coś?
Tamta skrzynia jest zamknięta. Może uda się nam gdzieś znaleźć klucz. Znalazłeś już ten dokument?
Nie, jeszcze nie.
Zaglądałeś już do biblioteki?
Skąd wiesz, że to w ogóle jest biblioteka? Cwaniaku. Dobra, mamy ten akt własności. Nadaje właścicielowi prawo do ziem, na których leży forteca. No to Lester już będzie zadowolony. Przeczytajmy sobie ten akt własności. Ja, Bergmar, burgrabia zachodnich terytoriów i sędzia z nadania mojego miłościwego pana, lorda Tymorisin, terenów wokół Khorinis, niniejszym oświadczam, że przekazuję posiadaczowi tego dokumentu i domowi Innosa ziemię przynależne tej fortecy wraz z całym lennem i należącymi do nich kopalniami za 400 funtów złota. A to chyba tylko fragmenty tego dokumentu były.
Znalazłem dokument.
Dobra robota. Przyjmij te zwoje magiczne jako wyraz mojej wdzięczności. Przy ich pomocy uda ci się dotrzeć do kamienia. Zaczekam na ciebie przy platformie.
Okej, dzięki. Co to napisane? Akt własności, którego szukał Lester, znajdował się w jednej ze skrzyń. Nowicjusz dał mi za niego 4 zwoje z zaklęciem telekinezy, które pomogą mi zdobyć kamień. Tak, telekineza, bardzo fajne zaklęcie, które w jedynce, w Gothicu 1 działa bardzo ciekawie. Co? Brakuje many, żebym użył tego zaklęcia. Dobra, to musimy tę esencję ducha wypić. Teraz będziemy mogli. Dobra, jest telekineza. I nie wiem, czy dalej to działa, ale można tak troszkę wykorzystać błąd gry tutaj. O nie! Dobra. Co za głupia harpia. O nie, spadła na dół.
Dobra, Lester się nią zajął. No to wracając. O, tam jest ta poczwara. No to najpierw użyjemy sobie tego zaklęcia tak, jak powinniśmy. No to całkiem fajnie wygląda. O, przylatuje sobie do nas ten przedmiot. A, tylko miał polecieć w sumie gdzie indziej. Spadł tam na dół. No dobra, nie wiem, chyba będzie można podnieść go tam na dole zaraz. Sobie tam zejdziemy. Ale jeszcze przeszukamy do końca to miejsce. A nuż coś ciekawego się trafi. W ogóle nie wiem, czy mnie słychać, jak one się tak wydzierają. No i oczywiście jest trochę za wysoko, teraz jej nie trafimy. Musi trochę niżej opaść. A w tym pokoju w ogóle nic nie ma. No gdzie ty jesteś? Czemu tak latasz tam? O, wszystko zepsułaś.